Cześć, witajcie, z tej strony Mateusz i witam Was po raz kolejny na kanale Popkulturowy. Lecimy jak burza, to kolejny filmik w ostatnim czasie i tym razem zabiorę Was w trochę inne realia niż ostatnio. Ostatnio rozmawialiśmy o czymś zupełnie innym, o fantastyce, ale fantastyce bardziej współczesnej, bardziej takiej, która porusza tematy przyszłości, tego jak nasz świat może wyglądać, a tym razem przeniesiemy się do czasów dużo bardziej odległych, do Anglii, do czasów Sasów, kiedy to rodziła się legenda Króla Artura. A mianowicie porozmawiamy chwilę o trylogii arturiańskiej autorstwa chyba jednego z najlepszych pisarzy, historyków slash fantastyk, fantastyków, fantazy, mianowicie Bernard Cornwell zabiera nas w historię o królu Arturze, która jest tak naprawdę inna niż wszystkie. Trzy tomy, trzy świetne tomy, opisywane z perspektywy Derfela, jednego z, można powiedzieć, najznamienitszych, takich najlepszych rycerzy króla Artura, o którym się w ogóle nie mówi. Wszyscy znamy Sir Lancelota, wszyscy znamy Ginewrę, wszyscy znamy właśnie króla Artura, czy innych tutaj bohaterów Okrągłego Stołu, a tego bohatera, który tutaj pojawia się jako główny tak naprawdę narrator, główny człowiek, który opisuje historię najznamienitszego króla angielskiego, legendarnego, pojawia się właśnie w tej wersji. I co mogę Wam o tej książce powiedzieć? Jak już wspomniałem, charakteryzuje się tym, że porusza od zupełnie innej strony legendę króla Artura, ponieważ jest ona dużo bardziej brutalna, osadzona w realiach historycznych, bardzo mocno przepełniona magią, ale taką magią nie w stylu przygód Merlina czy innych serii właśnie, czy filmów, czy seriali związanych z królem Arturem, gdzie Merlin lata i strzela piorunami we wszystkich z wielkiej laski. To nie to. Tutaj dostajemy taką prawdziwą druidzką magię, można powiedzieć, mam wrażenie, wzorowaną bardzo mocno historycznie, gdzie Merlin i jego druidzi, z którymi gdzieś tam przełamujemy się na kartach historii, czerpią moc z ziemi, mają taką bardzo mocno osadzoną w realiach mm, obrzydliwości, tak bym to może ujął. Może to nie jest najlepsze słowo, ale tak bym to określił, ponieważ ta magia jest bardzo mocno brutalna, jest związana ze śmiercią, z wydalaniem, z e, zabójstwami, z poświęceniami. Bardzo mocno brutalna magia.
Sama historia porusza tak naprawdę całe życie Artura od momentu, kiedy jest zmuszony w pewien sposób władać Anglią, niekoniecznie objąć jej tron, ale nią władać, kończąc tak naprawdę na jego odpłynięciu, na jego zakończeniu historii legendarnym. No i tutaj autor bardzo mocno, tak jak już mówiłem, wzoruje się na historii, przeplata wątki historyczne z wątkami tymi legendarnymi. Pojawiają się i postacie, które gdzieś tam na kartach historii się znalazły, jak i te, które znamy tylko z mitów. W tle całej historii pojawiają się nie tylko walki stricte brutalne, takie walki dwóch armii, ale dużą tutaj wagę przywiązuje się też do takiej wojny religijnej. Są to czasy, kiedy mm, jakby wiara w chrześcijaństwo, chrześcijaństwo wypiera trochę tą wiarę pogańską, tych właśnie starych bogów i tu olbrzymi też nacisk jest położony na chęć odzyskania wierzących, chęć odzyskania tutaj osób, które by mogły z powrotem wierzyć w tych starych bogów, dzięki czemu właśnie tutaj cała ta, całe to królestwo Artura mogłoby się odrodzić na nowo. I to jest jeden też z tak naprawdę ważniejszych i bardziej tutaj kulminacyjnych wątków, które się opierają i znajdują w tej książce. Jak dla mnie, muszę wam powiedzieć, że najważniejszą rzeczą w tej książce jest osoba, z której perspektywy jesteśmy w stanie podziwiać cały ten świat, całą tą historię Artura, bo no bądźmy szczerzy, dostając historię legend arturiańskich, są one takie bardzo romantyczne, bardzo mocno nastawione popkulturowo pod współczesnego odbiorcę, czyli są to historie pełne namiętności, pełne jakiegoś rodzaju e, tutaj takiej walki, ale mm, takiej czysto magicznej walki na przykład, lub historii zawsze z happy endem lub w większości z happy endem. Tutaj historia jest bardzo mocno odbiegająca od tego, co znamy. Nie wiem, Lancelot to mały skurwysyn, że tak to ujmę. Artur bije się cały czas z myślami. Ginewra sprawia, że się jej nienawidzi. A Drefel, czyli nasz narrator, obserwuje to wszystko i jako, można powiedzieć, taki człowiek, który jest w środku w tej całej, w tych całych realiach, ale gdzieś tam z boku jednak, bo to nie do końca wszystko dotyczy jego, część dotyczy, część nie, ale jakby jako taki trochę czasami bierny obserwator opisuje nam to, co się działo. I mimo że był on doświadczany przez naprawdę ciężką historię w swoim życiu, wiele się działo u niego, to nadal nie poddaje się, żyje dalej, stara się w jakiś sposób tutaj przetrwać w tym jakże brutalnym świecie wykreowanym przez autora, a także przez same mity, mity legend arturiańskich. I chyba za to tą książkę najbardziej lubię, że pojawia się tutaj motyw, pojawiają się tutaj postaci, pojawia się tutaj ta historia w zupełnie inny sposób niż znaliśmy ją dotąd, bo dla mnie legendy arturiańskie bardzo mocno do tej pory były tożsame z przygodami Merlina. Ja wiem, to jest średnia, jakby tutaj średnie przedstawienie historii króla Artura, no ale jednak na tym się wychowałem i gdzieś tam z tyłu głowy zawsze ten Artur był taki jak w tym serialu. Tu dostajemy coś zupełnie innego i powiedziałbym, że to jest książka nie tylko dla fanów legend arturiańskich i fanów historii, ale dla wszystkich, którzy chcieliby poznać Artura od innej strony, a nie tylko od tej, która jest promowana w dzisiejszych mediach, w dzisiejszych produkcjach. Bo tutaj naprawdę w tych trzech książkach, które się pojawiają w tej trylogii, w tej serii, zobaczymy zupełne oblicze bohaterów i rycerzy Okrągłego Stołu. I ja z tym Was zostawię. Niedawno wyszło wznowienie, książka jest już łatwo dostępna przez jakiś czas, była troszkę ciężej, ale teraz już bez problemu możecie kupić całą trylogię, więc ja Wam polecam, kupujcie pierwszy, drugi, trzeci tom. Nie zrażajcie się do tego, że coś może być odrzucające, obrzydliwe, bo mówię Wam, całość jest warta tego, żeby ją przeczytać. I cóż, jak zawsze na koniec, dzięki, że byliście, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem. Cześć, hej.